Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj nagramy znów na mój kanał. Właśnie mam 11 skrzyneczek, będzie opening. Iluś tam bardzo dużo i będzie zawsze kostka. Odrzucił mnie Janusz jeden głupi. Dobra. Wyślę zaproszenie do Maryki. Albo nie do mojej koleżanki Mai, więc widzimy się za chwilę. Już wysłałem. Poczekamy sobie, aż odpiszę. Więc widzimy się za chwilę. Maja właśnie doszła. Wzięła kolta. Gramy. Myślała, że mnie zrobi tak w bambuku, ale ja się nie dam. Gra koltem, ja gram Penny. A, niech ona coś robi, a nie tylko nobi. Dobra, i teraz ona się nie będzie odzywała z Mariki, więc... I tam grają, a! Co on wziął prezenty? Jezus. Nie zauważyłem tego. Jest w zagrożeniu. Bu, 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 bu. Puf. Dobra, rozwalaj, rozwalaj. Bu, bu, bu. Jak ja tu przegram, to nie ręczę za siebie. Oj, przegraliśmy. Dobra, jeszcze raz. Albo nie wyjście. Gramy sobie raczej. Napiszę do niej hej. Hej. Dobrze, Maja do mnie pisała byle z jakiś. Muszę spać, muszę spać. Nie musi spać, bo jest w drugim pokoju. I miał się nie da wkręcić tą nobowską metodą. Pomogę wam, noby. Ja Edziom jednym pomagam, one mi się tego wdzięczają. Dobra.
Maja ciągle zdobyła pewnie 0.
Czemu ty to nagrywasz? Maja!
A bo nagrywam.
No ty
Maja przeszła do pokoju, odkryła to, więc zagramy sobie Berlejem. Muszę spać miłej zabawy. Maja, ty mnie tym nie wkręcić! Napisałaś mi, muszę spać miłej zabawy i Maja myśli, że to taki nobek. Dobra. O, Maja się temu nie oprze. A Maja, weź to. No. Jezus! Wywinuję cię. Jezus, wywaliłem Maję! Wywaliłem ją. A gram na piłce tak samotnie. Perlejątkiem. Jezu, ja będę może obrońcą, bo Perlej ma takiego zasięgu. Polecam wygrywanie. Brawl Stars! Osłaniam was, nuby! Bo wy... Biorę ja piłkę. Ona ma należeć do mnie. A burza. Okej, szczeli najwyżej do swoich. O! Kurna, Jessie, Jessie. Kurde! Jessico, a! Teraz musimy to strzelić i wygrać. Dobra, mam plan. Ja biorę piłkę. Weź piłkę, Brock. Bierz ją. Wrzucił piłkę, a... Łapkę wroga. Wrzucił piłkę do wroga. Ja mam chytry plan. Nie mam już nic. Ja po prostu nic nie mam. Byliśmy tak blisko wygranej, a co? 2 minus.
Typa z Maxem sobie zaprosimy. Jezus. Gramy, typku. I głaś Maxem, i głaś Maxem, i Kola Dwightem Maxem. Janusz nie chce grać. O ne, ne, ne. Mortisem to nie zagrał. Przewinę wam, aż on się w końcu zdecydował. Dobra, nie zdecydował się.
Mama, szybko, zobaczę to film.
To będzie w tym odcinku chyba ostatnia rundka. Idę do domu.
Ale Maja się.
No to przecież fryzurę można Maja zmienić.
Nie chcesz takiej?
Teraz możesz uczesać Majkę.
O! Nie uczesać. O nie. Dobra, idę!
Perfekcyjna gra. Widzowie, czy ja to wygram, czy niestety, ale to przegram. Dobra, Pamka wszystko odwala. Ja się killam. Pamka za chwilę też. Mini są the best. Pamka za chwilę też. Mini są the best. Pamka za chwilę też. Mini są the best. Dobra, i muszę teraz zrobić bota, żeby to wygrać. Sam muszę teraz zrobić bota.
Mamy dwóch klientów.
Odciągnąć będzie bota i tak.
Potem ja Kola. Proszę. Wyślę, ja na chwilkę zrobimy ci.
Tak, tak się przegra Brawl Stars. Polecam. Albert Adamczyk. Dobrze, przegrana. Już będziemy kończyć odcinek, więc pa, siema i gitara. I na skineczkę. Nara! Jedną tylko otworzę. Ale tylko jedną. Dobra, więc pa! Gdzie wy widzowie jesteście? A nie mogę odejść kamerki. Więc wyjdę. Więc pa!